No, siemka, siemka.
Siemka, siemka, to znowu my, gdybyście zapomnieli przypadkiem o nas. Wiecie, co my tutaj mamy?
Mamy dla was coś wspaniałego.
Tak, to jest perełka na polskim rynku muzycznym. Jest to zespół ROCKASTA, zespół nietypowy, ponieważ jak słyszycie, gra muzykę rockową, ale jak? Na akordeonie. Przemysław Nowak, założyciel zespołu. Przemku, dziękujemy Tobie oraz reszcie zespołu za to, że po pierwsze zgodziliście się jako pierwsi, wy-, wyraziliście chęć przyjechania do nas na nasz finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i zagrania dla nas. To po pierwsze. Po drugie, dziękujemy za przekazanie tej rewelacyjnej płyty wraz z podpisami. ROCKASTA, co możemy powiedzieć jeszcze o Rockaście? Że wystąpili w program, na, na biwaku swoją drogą, ale również w telewizji, w programie Must Be The Music.
Na biwaku. Must be the music.
Posłuchajcie ich, są, jest naprawdę warto. Warto posłuchać, warto wylicytować. Jeżeli nie znacie, poznacie. Po prostu.
Bardzo, fa- bardzo fajny klimat muzyczny.
Tak, tak.
Oczywiście bez żadnego darcia gęby, nie? Bez wokalisty. Jest instrumentalna muzyczka, bardzo ciężkie brzmienie z akordeonem.
Tak jak słychać u nas w tle.
Wspaniała rzecz.
ROCKASTA to jest skrót od rocka, czyli rodzaju muzyki, i kasty, która w żargonie muzycznym oznacza akordeon.
ROCKASTA. Polecam. Dokładnie.
Licytujcie, warto. ROCKASTA.